Jaką rolę pełni kultura w budowaniu porozumienia między narodami w czasach geopolitycznych napięć? I czy współczesna kultura może przyczyniać się do niwelowania historycznych stereotypów? Między innymi o tym rozmawiać będę z Andrzejem Kierulisem, głównym koordynatorem projektów Instytutu Polskiego w Wilnie.
Nowe spojrzenie. Premierowy odcinek. W sobotę o 17:30 w TVP Wilno.
W każdą niedzielę o godzinie 20 podsumowujemy kluczowe, ważne decyzje, które wpływają na naszą polityczną, społeczną rzeczywistość. W programie rozmawiamy o wydarzeniach, które wstrząsają opinią publiczną i wywołują gorące dyskusje. Dołączcie Państwo do nas, by usłyszeć analizy, komentarze i opinie ekspertów.
Przegląd tygodnia. W niedzielę o 20 w TVP Wilno.